Ostatnio z 50, dzisiaj kolejne 50, ja nie wiem, co się dzieje. Perłę znalazłem. Była w małży tutaj po prostu. Niestety mam złe wieści, ta perła chyba spadła. A ja z nią gadać nie mogę. Zdążyłem. Nie zdążyłem? Albo on ją zepchnął. A to chami prostak w takim razie. Siema, gramy sobie w Time on Frog Island. Nasza piękna przygoda na naszej żabiej wyspie. Nie wiem, wsadzę już te sobie drewienko tutaj. Z tego co pamiętam, znaczy może nie pamiętam, bo może się źle gra zapisała, ale z tego co pamiętam rzuciliśmy małże. Nie wiem, czy to jest nowy dzień, czy dzień poprzedni. Zobaczmy, czy w naszej wędce jest nasza skrzynka, nasza małża, którą tam wrzuciłem. Jeżeli nie, no to szybko wrzucamy i powtarzamy rzeczy, które zrobiłem w poprzednim odcinku niestety. Jest tu moja małża, czyli jesteśmy na dniu, w którym ja już zdążyłem... A może ja to muszę wrzucić tam? W sumie to nie byłoby głupie, patrzcie, bo tu ma takie kółko, jakby miałaby tam małża. Jesteśmy na dniu, w którym ja powinienem chyba, tak mi się wydaje, mieć już most. Co, pasuje to? Nie wiem, jakoś tak mam wrażenie, że chodzi o małżę bardziej niż o ten, więc zostawmy tam małżę i pójdźmy sobie sprawdzić, czy most już stoi faktycznie. Jeżeli nie, no to trzeba będzie się przespać, a przy okazji będę mógł porobić jakieś tam inne rzeczy, jak coś znajdę ciekawego. On pracuje przy tym moście. Witam, panie Drwalu, pan pracuje przy moście moim pięknym. Ale potrzebnie, dobra, on mówi, że na tamtej wyspie będzie. Pytanie, ile dni mu potrzeba na zbudowanie tego mostu? Obstawiam, że co najmniej kilka. Raczej nie zrobi tego w noc. Chociaż może tak być, że to jednak zrobi. Ciebie już to odebrałem, prawda? A mi daj kolejne. Ostatnio z 50, dzisiaj kolejne 50, ja nie wiem, co się dzieje. Przy okazji w ogóle jak sobie tak biegam tutaj i świetnie się bawię, to... Dobra, ty chcesz perłę, wiem o tym. To jeżeli podoba wam się, co robię, zapraszam do subskrybowania, zostawienia jakiejś łapki w górę, napisania jakiegoś przepięknego komentarza, albo może wręcz przeciwnie, napiszecie ohydny komentarz, a ja go przeczytam i nic z nim nie zrobię pewnie, bo toleruję sobie wolność słowa i wolność wszystkich innych osób, nawet jakbyście mieli mnie obrażać. Nie wiem, jakieś takie mam podejście do YouTube'a, w ogóle do internetu, że cokolwiek ktoś napisze, nic mi to nie zmieni. Czy mnie obrazi, czy nie, nic mi to nie zmieni w życiu. A to jest jednak wolność słowa. Poszedłem spać w ogóle w innym miejscu i się dało. Nie musiałem mieć kwiatka, o dziwo. To jest ten obrazek tej mojej ukochanej, która już nie żyje prawdopodobnie. I ten kwiotek, dlatego on z nim biega, bo ten kwiotek ją przypomina mu. O, to ma sens. Przy okazji zabiorę im ten dzwonek, niech kolega nam się tutaj nie obraża. O nic. A my lecimy stąd po moją perłę. Prawdopodobnie to będzie perła. Musi to być perła, no przecież to jest jedyna szansa. Albo skrzynka. Skrzynka też mogła dawać perłę. Przy okazji sobie zobaczę, czy już most tu wybudował. No, po kawałku będzie budować, czyli no zajmą to kilka dni niestety. Ale my dzięki temu mamy czas, żeby sobie na spokojnie tutaj porobić inne rzeczy, jak na przykład znaleźć perłę, żeby dostać trzecią głowę. Mógłbym też w teorii polecieć na tamtą drugą, trzecią wyspę, ewentualnie tam coś porobić, o ile będę mógł, bo jajek nie przeniosę, nie przetransportuję, nie ma takiej opcji niestety. Czyli nie chodziło o perłę. Wszystko jasne, dobra, wrzućmy tam pułapkę, niech tam się robi, a my sobie zajrzyjmy tutaj. W ogóle nie mogę wchodzić do tych domów, tak mi się wydaje. Tu mam też w ogóle pułapki. Tak prawdę powiedziawszy, to póki nie wyłowię perły i póki on nie zrobi mostu, to ja nie mam co tutaj więcej robić, no bo co innego. Mogę jedynie co to biegać po całej wyspie i nic więcej. Mógłbym sobie porobić też inne jakieś osiągnięcia, bo jest osiągnięcie, że muszę biegać z tym krzokiem po całej wyspie, no ale też troszeczkę beznadziejny pomysł. Na tej drugiej wyspie idę ją oddać, o ile się nie potłuczę, ojeju. Nie wiem, czy perły mogą się tłuc, ale chciałem po prostu tą wyspę zwiedzić, bo tutaj jeszcze w sumie nic nie zwiedziłem. A nie chciałem się czekać, aż most wybuduję, po prostu zrobię tyle, ile mogę na tej wyspie i to tyle po prostu. Trafiłem w niego, ale chyba perła doleciała. Więc oddamy tą perłę oczywiście naszej tutaj kochanej, pięknej kobiecie, która ma głowę dla naszego farmera. I będziemy mieli wszystkie głowy. Nie wiem, czy to mi coś da, zmieni, ale przynajmniej będę miał.
Niestety mam złe wieści, ta perła chyba spadła. Najgorzej, ja pewnie jej nie znajdę, teraz będę musiał resetować całą gierkę. Ale syf! Dobra, tak czy inaczej, wiem, że tam jest perła, więc tam będę musiał się jej spodziewać. Ja bym bardzo chętnie znowu się dostał na tamtą wyspę, ewentualnie się pobawić tam. W ogóle na tej wyspie jest podróżnik, nie wiem, jak on tu się dostał, ale jest tutaj, <laughs> sobie stoi. A ja z nim gadać nie mogę. Tego co też tu zauważyłem, tu jest początek wyścigu zielonego, który sobie wykorzystam. Pytanie, czy ja dobiegnę tak daleko, tak szybko. Prawdopodobnie będę musiał mieć wspomagacza, właśnie zużyłem, żeby tutaj dobiec szybciej. Ej, w sumie nie mam pojęcia, czy zdążyłem, czy nie. Wiem, że liścia bym sobie znalazł i liściem pobiegł, bo będzie szybciej. Gdzieś tu były ze dwa. O, tu są. Miałem też te kwiaty przyspieszające, ale je zużyłem, bo jestem głupi. No i z tym liściem jestem chyba w stanie dobiec na czas, bo to mnie mocno przyspiesza. No, jestem mega szybki teraz. O, udało, czyli ja nie zdążyłem. Czyli ja wtedy po prostu nie zdążyłem. O, <laughs> ale głupota, to miałem dwa kolejne wyścigi. Znaczy, kwioty, ścigacze. Tylko ja nie wiem, jak się dostawać przez te liny śmieszne. Nie mam pojęcia, nie zostało mi to w żaden sposób wytłumaczone. Dobra, użyjmy tego. O, bo nie mogę się tego złapać w żaden sposób. Nie wiem, czy to ktoś miał mi powiedzieć o tym. Pierwsze, co dzisiaj zrobimy, to pójdziemy sobie zobaczyć, czy nam most się wybudował, a przynajmniej jak dużo się go wybudowało. A drugie, myślę, że... Nie, dobra, na odwrót. Najpierw zobaczymy sobie, czy coś złowiliśmy, a później ewentualnie pójdziemy na most zobaczyć. Niestety nic nie złowiliśmy. Ja nie wiem, czy ja po prostu pustej, zwykłej skrzynki nie powinienem zostawiać w tej wodzie, żeby to jednak coś tam wleciało i ewentualnie utknęło. Chyba tak to powinno działać, że może bożka tak wyłowię i ostatniego, który nam potrzeba, a może coś innego się wypłynie stamtąd. Nie wiem, nie wiem. Już mam dosyć spory most. W sumie byłbym w stanie chyba z tamtej strony doskoczyć tutaj. Mogę spróbować z tej strony. Kawałek za daleko. Myślę, że jeden dzień jeszcze. Czy mogę w ogóle skipnąć dzień? Pewnie mógłbym. Ale nie będę tak robić. Ej, nie, w sumie mogę. No bo co innego mam zrobienia? Perły raczej tam już nie będzie. Mogę zobaczyć. Ale raczej wątpię, że będzie tam perła. No most nie jest nadal zbudowany, więc no tu już jest lekki problem, powiedział. No jedynie co mi pozostaje, to skipować te dni, no bo co innego mogę tutaj robić? Wszystko, co mogłem, mam już zrobione. Gdzie są te? Dobra, za daleko poszedłem. Wszystko, co mogłem, mam już w sumie zrobione. Jedynie co mi pozostało, to tak naprawdę skipowanie dni. Wziąłem sobie pszczoły, żeby przeskoczyć na drugą stronę, bo nie mogę znaleźć tego. O, nie mogłem znaleźć żadnego liścia do przeskoczenia. Dlatego przeskoczyłem sobie po prostu miotkiem, a tym sobie po prostu polecimy. Tak, czyli ona będzie się respić po prostu, tam małża tutaj. Całe szczęście, bo nie miałbym tego, <laughs> ale by było smutno mi bardzo. W ogóle po tamtej stronie wyspy, tej wyspy, na której teraz jestem, znalazłem tak jakby piłkę, wiecie, jak takiego, nie pamiętam, jak on się nazywał w filmach, ale był taki ziomek, który, znaczy z Castaway poza światem, pamiętam, że chłop tam z piłki zrobił kolegę, bo wiecie, psychicznie już nie wytrzymywał i tutaj też jest taka piłka i cały czas o niej <laughs> myślę. A ja ją w ogóle wyrzuciłem do wody, więc ona pewnie się zdespawniła przez noc na swoje miejsce, ale sam fakt, że jest coś takiego tutaj w tej gierce. Dobra, jest ta perła, już myślałem, że ona po prostu pęka, dlatego nie dolatuje, ona po prostu musiała się wtedy odbić od niego, albo on ją zepchnął, a to chami prostak w takim razie. Oddajmy perełkę i mamy trzecią, ostatnią głowę, co będzie pewnie, tak przynajmniej obstawiam, że będzie osiągnięciem. Ej, ona chciała perłę i teraz chce pierścionek, halo. Może ty chcesz perłę? Nie wiem, zostawiam tutaj, niech leży. No to jedynie co mi pozostało, to skipowanie, bo z tym jajkiem ewidentnie nie jestem w stanie tam przeskoczyć. Chociaż mógłbym spróbować, zawsze się po prostu cofnę do bazy i skipnę dzień. Niestety znowu pszczołami, bo nie mam nic innego. Ej, tu jest jajko! Ale to chyba było rozbite jajko, tak mi się wydaje. Nie, one tu leży. A, rozbite ono jest, no trudno. Dobra, przeskoczmy sobie. Troszeczkę na nielegalu, ale zawsze. Sprawdźmy, czy z tej strony jestem w stanie przeskoczyć tą wyspę. Tą dziurę w sumie, nie wyspę. A z tym w ogóle ziołem nie mogę pogadać. O, to mogę. A wczoraj nie mogłem z nim pogadać. On chce kryształ. Ten kryształ jest w drzwiach. I na pierwszej wyspie jeszcze jest. Drugi. Na drugiej wyspie jest jeszcze. Teraz chwila prawdy. O, i doskoczyłem. Wiedziałem, że to jest już... Z tamtej strony jest troszeczkę wyżej, dlatego byłem w stanie przeskoczyć. Ale myślę, że jakbym dobrze kliknął, taki wiecie, stimingował to dobrze, to myślę, że z tej strony też bym dał radę przeskoczyć to na spokojnie. Dobra, bierzemy pierścionek, dajemy tej kobicie i mamy prawdopodobnie głowę, chyba że coś jeszcze wymyśli. Witaj, piękna pani, oto twój pierścionek za głowę. Miód chcesz? Nie, ja wszystkie pszczoły wywaliłem. Nie wiem, czy najbliższa pszczoła nie będzie przypadkiem pod moim domem. O, tu jest jakiś ul zachowany. Ej, nie, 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 bo mi to potrzebne. Mi się wydaje, że ona tak mega dużo będzie chciała rzeczy, że nie wiem, później jakąś sztabkę złota będę musiał jej dać. A, coś czuję, że to będzie mega ciężki quest z nią. Przecież tu masz perłę, co jej chodzi. Dobra, ustawiłem sobie wszystkie rzeczy tutaj. Ona chciała teraz chyba pierścionek. Ej, co to za nielegalne przecież? Ona wiedziała, że mam tu przygotowane tutaj. Teraz miód będzie chciała. Wydaje mi się, że żeby to połączyć te wszystkie rzeczy, to jest tylko moje, prawdopodobieństwo tutaj, że ja będę potrzebować tej śmiesznej kuli, która nie mam pojęcia, co to jest i co robi, ale jest szansa, że właśnie tego potrzebuję. On chce ode mnie szklankę napoju, ale nie wiem jakiego. Popatrzyłem sobie w internecie, jak zrobić ten napar który jest mi potrzebny, żeby dostać monetę i prawdopodobnie to jest potrzebne, to jest jakiś gooseberry, czy jakkolwiek to się nazywa. I prawdopodobnie liść, chociaż nie jestem pewny, bo to jakoś tak dziwnie było pokazane, więc bierzemy sobie tego gooseberry, wrzucimy oczywiście sobie do naszego garnuszka, później weźmiemy liść, wrzucimy też do garnuszka i zobaczymy, czy o to chodziło. Ej, pierścionek wrócił do sklepu. Co ty chcesz? On chce teraz słonecznik? Coś mi się nie zapisało, wydaje mi się. Ale dobra, nie muszę przynajmniej robić, ale i tak muszę skipnąć dzień cały, bo potrzebuję słonecznika teraz. Słyszałem deszcz, już myślałem, że znowu pada, ale to jest okropne, nie róbcie mi tak, idę po ten słonecznik. Oddajemy mu słonecznik i bierzemy monetę i zanim poproszę go o kolejną monetę, to wolę zobaczyć, co jest mi potrzebne później. Co to jest? A, on mi mówi, że w małży jest perła, dobra, on chce perłę po prostu. W ogóle drwal zachciał ode mnie pieniędzy. Ciekawe. Ja obstałem, że on chce za dom, bo on stoi przy tym domu moim. Znaczy, nie moim, stoi na polu, gdzie jest dom, ale obstałem, że będzie mój. Ta perła się respi randomowo, jak tam poszedłem i nie było perły, to byłem lekko zdziwiony. Dobra, chłopa odkleiło, chłop chce diament ode mnie. Ale dobra, tak czy inaczej, ja bym chciał zobaczyć, co to jest to ostatnie. Jedną monetę na razie sobie zachowam. Co to jest? Ja mogę coś do tego wsadzić? I kupiłem to niepotrzebnie. Ja z tym wyżej skaczę. Nie mam pojęcia, co mi to może dać, ale z tym wyżej skaczę. Wróciłem sobie tutaj po ten kryształ, bo on mi będzie jeszcze troszeczkę potrzebny. Ej, właśnie, a jak ja wyżej skaczę, to ja tutaj nie wejdę do góry? Teraz pomyślałem. Nie, bo ja muszę mieć moc wspinania się. Ciekawe, co tam jest u góry. Tam nic nie ma w sumie. Lekko na nielegalu, ale spróbuję tam wskoczyć. A, ja lubię bugować gry. Oj, dobra, ale to trzeba skoczyć najpierw. Dobra, tylko że on z tego nie chce skakać. Ale ja byłbym w stanie w sumie tam doskoczyć z tej wyspy ten mroźnej. Dobra, tak czy inaczej, walić to. Pewnie tam nic nie ma, jest tylko jakieś random drzewo. Mi potrzebny ten kryształ na tą trzecią wyspę aż. Tak sobie teraz pomyślałem, że jak mu potrzebny diament, to może mu o to chodzi. Zobaczę. Najwyżej będę musiał lecieć po kolejny. Ja chcę diament. A skąd ja mam ci diament człowieku wziąć? Zakładam, że diament będę miał na trzeciej wyspie, na którą teraz idę. Tak mi się przynajmniej tylko wydaje. Może muszę jakiś ten błyszczący kamień gdzieś zanieść. O, nawet chyba wiem, gdzie mógłbym go zanieść. Dobra, zobaczmy, co on chce. On z tym nic nie chce? To po co ja to tu przynosiłem? Może mam do tego położyć? A, że to się świeci, jak się zbliżam do tego. Nadal nie ma to totalnie sensu, że to tu przyniosłem, ale okej. W ogóle zrobiłem kolejny, zrobiłem drugi quest z czterech, które mam koło łódki. Jeszcze zostało mi wybudowanie domu i w sumie ucieczka. Wiedziałem, że to jest diament. <laughs> To było tak pewne. Nie mogę. Tylko co ja mam z tą kobietą zrobić? Ona mi tej głowy nie chce oddać. Ona chce pierścionek, perłę i miód. Daj mi to wszystko, ona nadal tego nie chce. No nie gadaj. Ja w ogóle przypadkiem chciałem po prostu z nią pogadać. I ona chciała diament. Nie, tyle męczarni po nic. Przynajmniej wiem, że nie muszę kupować tego pierścionka. Chyba że będzie mi później potrzebny. No to później będę mógł kupić, ewentualnie. Dobra, wszystkie głowy ci wstawiłem. Czy ty już jesteś zadowolony? Aha, teraz on jest śpiący. Cały dzień bieganie i krzyczenie na kruki nie jest prosty. To w sumie osiągnąłem wszystko, co bym potrzebował tak naprawdę, bo mogę jeszcze porobić ewentualnie wyścigi. Wszystkie głowy mam. Mogę, no oczywiście osiągnięcia, ale będę robić je poza tym. Mogę Drwalowi dać monetę, żeby wybudował dom, no i odpłynąć. To w sumie jest wszystko. Nie wiem, czy coś jeszcze mógłbym zrobić. No jeszcze tego bożka trzeba szukać, ja nie wiem, gdzie on może być. Dobra, będziemy sobie tu kończyć, ja sobie już pójdę spać i niech się to ewentualnie zapisze, jeżeli to się zapisuje przez noc. No i co, było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się!